Jak zaktualizować listę w dekoderze Nbox? Naciskamy Setup, ten tutaj na pilocie. Wchodzimy w pluginy. Potem szukamy polskie listy kanałów. Wchodzimy. Wybieramy Bzyk osiemdziesiąt trzy. Naciskamy OK. Mamy sprawdzam. Sprawdzam tutaj.
Wiem wszystko, co trzeba wiedzieć.
Czekamy, aż się pojawi nam nowa data, czyli nowa lista.
Książka nosi tytuł Wszystko, co trzeba wiedzieć o piratach. Trzymasz książki w moim skuterze? No, i jeszcze przekąski. O, to mogę być kapitanem. Hmm, sama nie wiem, Puszku. To jednak ja jestem
Mamy datę dwunasty dwudziesty. Naciskamy czerwony guzik na pilocie, ten tutaj, czyli pobierz.
Ty kierujesz.
Mamy pobieranie listy napisane. Pobiera nam, czekamy.
Oficerze, to łatwo. To piracka wersja gazu gwiazd i gazu.
Jest. Mamy zainstalowano nową listę kanałów. Jak nam zainstalowało, zainstalowało, wychodzimy guzikiem back back, czyli tym tutaj do zera. Naciskamy list, tym tutaj list i mamy pobraną nową listę. Możemy sobie przenieść kanał plus, czyli naciskamy setup na pilocie, włączamy tryb przenoszenia, naciskamy OK, dwa razy strzałka do góry, znowu setup na pilocie, wyłącz tryb przenoszenia, wchodzimy i mamy układ kanałów tak jak mieliśmy, wszystko działające tak jak powinno być. Sprawdzamy. No, działa wszystko. Jest OK.